Dzień dobry, witam Państwa. Mamy godzinę 9:04, czas więc już najwyższy zacząć dzisiejszy rynkowy Espresso oraz poranny briefing OANDA TMS Brokers. Witam serdecznie z tej strony Adam Korecki. Proszę Państwa, <clears throat> zaczniemy jak zwykle od danych makro. No niestety dzisiaj tych danych makro jest jak na lekarstwo, jest ich bardzo, bardzo mało. I tak, jeżeli w sumie to najważniejsze dane już były. To tak można pokrótce podsumować. Dlaczego? Dlatego, że chyba najważniejszymi danymi były dane z Wielkiej Brytanii. O godzinie 8 mieliśmy dane z brytyjskiego rynku pracy.
Wynagrodzenia. Wzrost 5,3, ciut mniej niż prognozowano. Stopa bezrobocia 4,6, było 4,5, czyli wzrosło o 0,1 punkta. Wnioski o zasiłki dla bezrobotnych, wzrost o 33 100, miało być wzrost o 9,5 tysiąca. Słabsze dane z rynku pracy wpłynęły na funta, o czym za chwilę, ale z pewnością pomogą również Banku Anglii w przyszłych obniżkach stóp procentowych po tych słabszych danych, które były z rynku pracy za kwiecień. Co poza tym? W zasadzie nic. Trudno mówić o jakimkolwiek znaczeniu indeksu Sentix o 10:30 ze strefy euro. Dla tych, którzy śledzą i handlują na ropie, jeszcze można zerknąć na 22:40, kiedy mamy tygodniową zmianę zapasów paliw według API.
Dzień dobry, Paweł Michał na żywo ponownie.
Z danych to wszystko, natomiast z takich danych okołorynkowych, z informacji okołorynkowych, to warto jeszcze wspomnieć o rozmowach handlowych USA-Chiny, które odbywają się od wczoraj w Londynie. Wczoraj mieliśmy pierwszy dzień i dzisiaj o godzinie 11 czasu warszawskiego, o godzinie 10 czasu londyńskiego będą wznowione te rozmowy bilateralne między przedstawicielami Chin i Stanów Zjednoczonych.
17, tak?
Wczoraj nie został wydany żaden komunikat,
Dobrze, przemówię.
więc trudno oczekiwać, czy dziś będzie, czy nie, pewnie też nie. I to w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o dane. Zatem możemy przejść do wykresów, do rynków, do poszczególnych instrumentów. I tak, zacznijmy może od walut, od dolara. Pokazałem tu, a dokładnie od euro-dolara. Na wykresie na swoich monitorach i smartfonach mają Państwo wykres 4-godzinowy euro-dolara. Ja tu podkreśliłem średnią, może ją jeszcze pogrubię troszeczkę. O, średnia 55 to jest ta czerwona. Może nawet jej zmienię kolor na taki granatowy.
Próbować.
O. No i widać, że przez te ostatnie 4 godziny, przez ostatnie kilkanaście dni ta średnia 4 godzinów na wykresie 4-godzinowym, średnia 55 była testowana co najmniej 5 razy, za każdym razem broniąc się, a obecnie euro-dolar łamie to wsparcie w postaci tej średniej,
Nie, bo inaczej, ale jak rozumiem, ściągnął ten internet to
co niewątpliwie może niepokoić posiadaczy długich pozycji i rzeczywiście sugerowałoby to możliwe ochłodzenie.
no.
Jest to prawdopodobnie pokłosie tego, co się stało w ubiegłym tygodniu, w czwartek, kiedy to euro-dolar na chwilę podbił pod 1,15, po czym bardzo szybko zawrócił, rysując taki fałszywe wybicie ostatniego szczytu.
Okej, ale w ogóle w sensie pan zmienił cokolwiek się dzieje?
No i teraz mamy tego konsekwencje. Tak więc na dziś, jakbym miał coś prognozować, to euro-dolar powolutku do dołu. Najbliższe wsparcie 1,1370, ale bardziej prawdopodobny jest poziom 1,1320. Tam przebiega średnia 200 na 4. I tam gdzieś prawdopodobnie wylądujemy jeszcze
Okej, a jak pan zmienił na przykład hasło, to hasło też się zmieniło w
w tym dniu. Tu jak narysujemy sobie taką linię trendu wzrostowego, to widać, że ona też przebiega gdzieś tu w okolicy tej średniej dwusetki, więc wraz z upływem czasu myślę, że te dwie linie się zetkną
Nie, bo nie, nie. Nie, nie, dlatego się nie zaloguję.
i można oczekiwać, że taki ruch właśnie w okolice tych 1,1320 może w najbliższych godzinach nastąpić.
Ja sobie otworzę platformę i po lewej stronie będzie zakładka settings, a potem zaloguj się do konta handlowego.
Natomiast patrząc na wykres, i to jest z punktu widzenia wykresu 4-godzinowego, z punktu widzenia wykresu dziennego mamy trend boczny z oporem w okolicy 1,16, prawie 1,1570, a wsparcie to jest 1,1260 i 1,11 prawie.
No i proszę użyć hasła z przeklikania się na
Więc tu po prostu idziemy w bok i dopiero rozstrzygnięcie w jedną bądź w drugą stronę da ruch. Co może zadecydować o tym rozstrzygnięciu? Nie wiem, może przyszłotygodniowy Fed, bo w przyszłym tygodniu mamy Fed, a może dopiero rezultat rozmów pomiędzy
No dobra, ale kliknął pan ten plik, czekaj, tą zakładkę zaloguj się do konta handlowego.
Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi w zakresie stawek cen. Może dopiero to zadecyduje o kierunku wybicia. Niemniej jednak na razie na dziś raczej do dołu, natomiast na najbliższe
Okej, czyli
kilkanaście dni raczej no to w bok z troszkę szerszym zakresem wahań i wsparciem od dołu 13,50, a niżej to 1,13.
1,1310 powiedzmy. Tak to wygląda. Wspomniałem o funcie i o danych. No kiepsko to, zobaczcie, wygląda. Ten funt się jednak tu bardzo mocno przełamał. Bardzo mocno przełamał i nie udało mu się dwa razy przebić poziomu 1,36. Teraz schodzimy 1,3460.
Tylko że tutaj w ogóle nie widzę żadnego komunikatu automatycznego.
Wsparcie. Najbliższe wsparcie 1,3430, potem 1,34, no i potem 1,3270 mniej więcej linia trendu wzrostowego. Tak więc osłabienie na funcie po słabych danych z rynku pracy.
Znaczy, musimy zmienić. Tak, pokazał pan
Nie pomaga tu lekkie umocnienie dolara, które obserwujemy i wydaje się, że ta tendencja może nam tu zagościć na trochę dłużej niż tylko 2-3 godziny.
Wystarczy, tak. Tak, jest. No to tylko tak, login niech pan wpisuje.
Ale tak jak mówię, najbliższe wsparcie 1,3440, więc zostało jakieś 20 pipsów do tego wsparcia.
Tylko że hasło będzie pan musiał wpisać jeszcze raz, tak?
No i mówiliśmy o funcie do dolara, to zerknijmy jeszcze na funt jena, bo tu też dość ciekawa sytuacja technicznie. Trzy razy kurs atakował poziom 196,20. Funt jen, czyli tak zwany kolokwialnie mówiąc rzeźnik, to rzeczywiście on to jest ciężki instrument, bardzo, bardzo zmienny, ale proszę zwrócić uwagę, jak to wyglądało na wykresie 4, na wykresie 4H.
Ja też M, S, tylko literka T, tam M, S z małej.
Trzy razy podchodziliśmy pod ten poziom, trzy razy się nie udało, a teraz taki bardzo silny, bardzo silne zejście do dołu, co by sugerowało, że możemy zejść niżej, nawet w okolicy 192, czyli tu.
Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wykrzyknik.
Kolejne wsparcie 190,50.
Dokładnie klik.
Na kolejne, no to jest ta linia,
Zaloguj się do konta handlowego.
zielona linia i ona jest w okolicy mniej więcej na tą chwilę 188,8, 189.
Login.
Ze średnioterminowego punktu widzenia jesteśmy w takim kanale spadkowym, no i widać, że nie udało się wyjście górą z tego kanału i raczej należałoby tu oczekiwać osłabienia w najbliższym czasie, względnie zawężenia zakresu wahań do 192 od dołu i 196 od góry, z tendencją raczej do przetestowania tego dolnego ograniczenia.
Dobra, serwer już ma konto wybrane OANDA MTS pod hasłem.
Lekko umocniła się złotówka wczoraj.
Dość niespodziewanie wczoraj po otwarciu tygodnia i nieudanym podejściu po 4,30 mieliśmy zejście o mniej więcej 2,5 grosza.
Nie, nie, nie. Zostaje cztery.
Teraz 4,27.
Nie, nie.
Natomiast no to nie zmienia tu perspektywy i nie zmienia prognoz w średnim terminie. Cały czas też trend boczny 4,23 od dołu, 4,29 od góry. No i to jest tyle w tym temacie. Tu niestety zawężamy zakres wahań i tu obawiam się, że nic wielkiego z tego nie wyjdzie.
Nie, tam proszę się nie działać.
Warto tylko wspomnieć, że na wykresie dziennym mamy dość silne wsparcie przy 4,25, 80, 4,26.
To serwer OANDA MTS.
I tam myślę, że nie zejdziemy do dolnego ograniczenia tego trendu bocznego, tylko bardziej tu, w okolice tych dwóch średnich ruchomych. Natomiast dolar złoty jeszcze bardziej zawęża swój zakres wahań. Wcześniej to było 3,70 od dołu i 3,77 od góry. Teraz to już mamy 3,70, 3,50 do 3,76,70. I tu obawiam się, że po prostu dalej też w bok. Tak więc podsumowując krótko waluty,
Zobaczę.
niestety, ale wchodzimy w jakieś tu takie wąskie range. Prawdopodobnie dziś, jutro będziemy świadkami umocnienia dolara. Dolar się zaczyna nam tu troszkę umacniać, co nie zmienia trendu średnioterminowego, a powinien być to trend spadkowy, no ale na tą chwilę mamy taką dzisiaj od rana wyraźną tendencję do umocnienia dolara, która może się wydłużyć na kolejne godziny, być może nawet 2-3 dni.
To pan się zapomniał zwierzęta jeśli.
Natomiast jak spojrzymy sobie na bitcoina, czyli kryptowaluty, to tu widzimy pozytywne sygnały. Bitcoin trzeci raz podchodził pod ATH w maju, wybił to ATH, po czym zanegował wybicie.
Nie, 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 nie. Dobra, to może sprzedać spróbować spróbujemy.
Natomiast ja jeszcze wczoraj sugerowałem, że szybkie odrobienie strat w czwartek i w piątek sugeruję, że jednak to jest tylko taki chwilowy ząbek.
Interesował kryptowaluty.pl.
I rzeczywiście tak się dzieje. Teraz już jesteśmy 109 381.
Cześć, Cecylia.
I prawdopodobnie być może jeszcze dziś, być może w najbliższych dwóch dniach przetestujemy ATH, czyli 111 800.
No Natalia Wojciech, Natalia Natalia,
Dobre zachowanie, szybkie odrobienie strat i wygląda to raczej jako tylko takie wyrzucenie słabych rąk, korekta przy szczytach, po czym dalej do góry, więc Bitcoin raczej będziemy wkrótce obserwować w przypadku Bitcoina nowe ATH.
Emil, Cecylia, Tadeusz, kropka, tms, kropka pl.
I o krok od wybicia takiego wąskiego range'u jest również Ethereum. Tu mamy, proszę zwrócić uwagę, 5 tygodni w range'u, 2370 od dołu i 2800 od góry.
Ja niech pan
Jesteśmy w tej chwili 2 prawie 700, dokładnie 2675. To jest tygodniówka, a to jest dzienny. No i myślę, że też jak Bitcoin podejdzie na ATH i wybije, to Ethereum w końcu powinno sobie poradzić z poziomem 2800, co otworzy mu drogę do kontynuacji ruchu wzrostowego w kierunku 3000 dolarów.
Nie, na niech pan wejdzie na tą stronę, connect.tms.pl.
Z towarów to tak. Chciałbym najpierw chwilę zatrzymać się na gwieździe ostatnich dni, czyli platynie. Platyna wzrosła blisko 20%. Mówię tu o wzroście w czerwcu tylko, bo jeszcze 2 czerwca była na poziomie 1042, a dziś maksimum to było 1236, dokładnie 18,35 cent. Platyna dzięki tym wzrostom przebiła już większość oporów i zostało jej na tą chwilę już tylko ostatni opór w postaci szczytu z lutego 2021. Tak to wygląda na takim bardzo długim okresie. Został tylko ten poziom. Myślę, że tego poziomu z marszu się nie uda wybić, ale powinniśmy obserwować jego przetestowanie, przy czym jest to zadanie powiedzmy na czerwiec, a nie na dziś czy jutro.
No bo nie, no to nie to bo jaką ma pan stronę internetową? Bo nie ma pan otwartej, na pana connect.tms.pl.
Niemniej jednak tu proszę zwrócić uwagę, długoterminowo linia trendu spadkowego jest przełamana, większość oporów wybita, po korekcie technicznej szukałbym okazji na otwieranie pozycji.
Ale to nie trzeba żadnych A wróciło na taki Windows wejść nie, nic więcej.
Ropa.
Na górnym, tak. Tam jest
Muszę powiedzieć, że ropa zaskoczyła mnie swoją siłą, bo oczekiwałem raczej przetestowania wsparć niż oporów, ale pierwszy sygnał ostrzegawczy padł po tym, jak na ostatnim posiedzeniu OPEC Państwa zdecydowały się na wzrost wydobycia, a ropa już w zasadzie na to nie zareagowała. I co sprawiło, że jeszcze w ubiegłym tygodniu został przełamany opór na 64 dolary 10 centów, a teraz testujemy, proszę zwrócić uwagę, spadkową linię trendu. No i tak, jak ma zawrócić, czy jak ma się cofnąć, to teraz, no bo kiedy, jak nie teraz. To dla odważnych, bo na razie sygnału sprzedaży żadnego nie ma, tyle tylko, że jesteśmy przy oporach.
Nie, ale powinno się pan myśleć, bo czasami login.
Jak się uda ten poziom wybić, to kolejny jest na 66,80, a później na 68,5 mniej więcej. Więc póki co ropa zaskakuje swoją siłą i jeszcze prawdopodobnie troszkę podejdzie do góry. Natomiast no nie zmienia to
Nie, nie nie.
długoterminowego postrzegania, bo tu na razie sygnały sprzedaży nie zostały zanegowane. Tu bym zwrócił też uwagę na formację odwróconego RGR-a, którą wielu graczy zauważy.
To jak ma pan to mam zeszyt Connect tms to znowu liter.
Tu mamy lewe ramię, głowa, prawe ramię, względnie podwójny dołek. To w zależności od tego, jak to tam sobie to rysuję, bo tu nie ma powiedzmy zbyt dużej odległości. Niemniej jednak opór został wybity, ta linia szyi, czy to podwójnego dołka, czy to RGR została wybita.
Kropka.pl. Nie, nie, nie.
Teraz ruch powrotny, więc na dziś, jutro widziałbym cofkę na o jakiegoś dolara, dolara 50. Indeksy. Zerknijmy na indeksy. No tu muszę powiedzieć, że jestem bardzo mocno szczerze rozczarowany no, skalą spadku zmienności. Proszę zwrócić uwagę na następujący wskaźnik. To jest ATR, czyli średni zakres zmian na wykresie dziennym. Jeszcze w kwietniu, kiedy rynki spadały, ATR, co jest zresztą naturalne, osiągało wartości 1070 punktów, czyli dziennie, bo to jest średnia 10-dniowa. Średnia 10-dniowa pokazywała zakres zmian 1070 punktów. Obecnie jest to 360. Jest to praktycznie 1/3 zmienności, która była 2 miesiące temu. Nie tylko, że mocno spadamy i zeszliśmy niżej w stosunku na tej zmienności, ale spadliśmy nawet poniżej zmienności, którą mieliśmy średnio w lutym czy w marcu. Więc łącząc to z kolei
No.
z faktem, iż to wszystko odbywa się tu przy oporach, przy ATH, zaczyna to moim zdaniem generować ryzyko wzrostu zmienności, a zmienność zwykle rośnie przy spadkach.
Ale tam, gdzie ma pan adres strony internetowej, ma pan tms.pl, tak?
I
I nie ma pan
rynek, nie mówię, że się na pewno tak stanie, ale rynek będzie podatny na negatywne informacje.
loginu i hasła.
I może to spowodować jakiś tu gwałtowny wzrost zmienności, tak zwane wybicie z progu zmienności, kiedy dojdzie do jakiejś nieprzewidzianej, nagłego zwrotu wydarzeń, co w ostatnich czasach dość często się zdarza.
Ale to nie, no to pan cały czas był, to jest zarejestrowany. Ten górny pasku. No to one nie mówią, że są jedną przeglądarkę stawiają.
I troszkę może to niepokoić, że obserwujemy takie pełzanie, taką konsolidację przy tych szczytach i to tu ewidentnie nie ma siły rosnąć i ten rynek raczej rośnie z powodu jakiegoś braku podaży niż jakiegoś silnego popytu. I to moim zdaniem jest dość groźne. Natomiast no nie ma, że chciałem podkreślić, nie ma żadnych sygnałów sprzedaży, tu nie można mówić o tym, że trzeba sprzedawać absolutnie. Tu nie chciałbym być zrozumiany. Mówię tylko o rosnącym ryzyku gwałtownego wzrostu zmienności. I w zasadzie sytuacja analogiczna na S&P 500, tu również w kwietniu zmienność 260, teraz 79.
Spróbuję zrobić.
I tu też przy szczytach do szczytów zostało 2-3%, ale bez zbliżenia się nawet do nich, dotknięcia ATH. I tak jest na innych też indeksach. DAX, faktem jest, że DAX wybił swoje szczyty kwietniowe, no ale co z tego, kiedy wzrósł tam 1,5-2% i też stracił zmienność. Obecna zmienność na DAXie to jest 330-340 punktów przy 980 w kwietniu. Analogiczna sytuacja w zasadzie jak na Nasdaqu. Jeżeli chcielibyśmy poszukać gdzieś indziej zmienności na indeksach, no to może coś za oceanem, ale po drugiej stronie, czyli Azja, Nikkei.
Dobra, ale proszę, jeżeli pan zalogowany do pana rejestru,
Nikkei troszeczkę bardziej zmienny, choć też ta zmienność spada. Mamy trzecie podejście pod 39 tysięcy. No i tu tak, z jednej strony optymiści powiedzą piękny RGR, względnie podwójny dołek, tak, bo tu mamy dołek z sierpnia 2024 i dołek teraz z kwietnia 2025, ale opór jest nieprzebity.
to ma pan tą zakładkę plus po lewej stronie, tak? I ona panu normalnie wchodzi, tak?
Więc w przypadku Nikkeia uważam, że jesteśmy o krok od jakiegoś większego ruchu i obserwowałbym z jednej strony opór na 38 600, a z drugiej strony wsparcie na 36,5.
Okej, ma pan opcję zaloguj do konta handlowego, tak?
Wybicie któregoś z tych poziomów powinno dać silny impuls.
Dobra, jak pan klika zaloguj do konta handlowego, jaki ma pan login wpisany?
Trzeba po prostu być cierpliwym, czekać na sygnał, nie wyprzedzać sygnałów. Nadejdzie sygnał, zareagować, otworzyć pozycję i utrzymać.
Prawidłowo, tak?
No dobrze, a teraz kilka słów na temat akcji.
Dobra, może pan jeszcze raz pisać?
Proszę Państwa, najpierw Apple. Apple wczoraj miało taką konferencję dla deweloperów,
Czyli tak TMS 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, to jest rating.
w którym to dniu zwykle ogłasza swoje nowinki techniczne.
Nie ma tam caps locka na pewno, tak?
No i rzeczywiście te nowinki techniczne były. Firma Apple ogłosiła no takie dość radykalne zmiany w ekosystemie swoich produktów, obejmujące modernizację między innymi systemu operacyjnego iOS dla iPhone'ów, ale również oprogramowania na iPady czy Maci. Jednakże analitycy uważają, że te ulepszenia są stosunkowo niewielkie w zakresie nowych możliwości AI, bo na to teraz głównie
Wie pan co, to chwilę załatwić, to dzwonię za 10-12 minut, dobra?
czekali inwestorzy.
Do usłyszenia.
I troszkę to zawiodło oczekiwania inwestorów, że Apple udowodni, że może konkurować na rynku sztucznej inteligencji i wdrożenia tej technologii w swoich produktach. Są jakieś tam ulepszenia typu Liquid Glass, tak, Glass, że taki projekt, że według tam zapewnień Apple'a będzie miał te urządzenia będą miały półprzezroczysty wygląd, dzięki czemu oprogramowanie będzie działać sprawniej na wszystkich urządzeniach tej firmy. No generalnie nie przyjęło się to jakoś super przez inwestorów, bo ta konferencja trwa w trakcie notowań, w trakcie normalnie sesji na Wall Street. Apple w trakcie dnia spadło niedużo, ale 1,2%, ale jednak to jest spadek. I to widać, że na podwyższonych obrotach. No moim zdaniem to raczej pokazuje, że na razie Apple jest troszeczkę z tyłu tych wszystkich kluczowych firm, typu jak porównamy, nie wiem, Meta, Google czy Microsoft, no bezpośredni konkurent, tak, w większości usług, czyli na przykład Microsoft. Proszę zwrócić uwagę, Microsoft jest na nowym ATH. W tej chwili 472 dolary za jedną akcję Microsoftu i na chwilę obecną Microsoft ma kapitalizację 3,5 biliona dolarów, większą niż Apple.
Odbieraj, ja mogę wziąć, nie zdążyłam odebrać.
Już Co pokazuje zupełnie inne postrzeganie tych firm w kontekście nowej technologii.
Myślałam AT się dzwoni.
I jak tu wrócimy sobie do Apple'a, to widzimy, że Apple
Zaraz muszę tak do Zenona Staniewskiego dzwonić.
do swojego ATH ma 30%. To jest dużo. To jest, można powiedzieć, bardzo dużo, bo
Umowa Opinion, OANDA TMS Brokers, Anna Wisińska.
Z punktu widzenia kapitalizacji, która obecnie w przypadku Apple'a wynosi 3 biliony, no to jest blisko bilion dolarów wzrostu kapitalizacji do ATH, więc widać wyraźnie, że mamy większe pozycjonowanie się inwestorów w przypadku Microsoftu czy Meta na przykład, a nie Apple'a, który obawiam się, że jeżeli utraci tu zaufanie, no to może zaliczyć większą korektę.
Najlepiej by było, gdyby pan
Ja nie mówię tu o bessie czy jakichś dużych spadkach, bo ta firma jest po prostu bardzo bogata i dobrze zarządzana i ma stały popyt na całym świecie na swoje produkty. Natomiast mówię tu bardziej o korekcie ceny, że firma nie będzie kosztować powiedzmy 3 biliony, tylko 2.
A zaakceptował pan bo takim mówił, że
Tak? Bardziej w ten sposób niż że grozi tu jej jakaś duża, duża deprecjacja.
powiedzieć, nie mam dostępu, ale mówię,
Duża, choć to też jest względne, bo spadek cen o 30% dalszy oznaczałby spadek, utratę kapitalizacji w wysokości biliona dolarów. W każdym bądź razie no widzę tu pewne zagrożenia, bo pomimo w miarę pozytywnej sesji na Wall Street, bo pomimo tego braku zmienności Wall Street, indeks Nasdaq wzrósł 0,17%, a Apple spadał.
dalej, tam generalnie jest cierplik zalogować konto pan prawda? Login i hasło. Znaczy zalogował się pan starym hasłem inwestora i to jest tylko hasłem do podglądu.
I ostatni wykres
Znaczy zalogował, no dobrze, to nie wiem czy starym, zalogował się pan hasłem inwestora.
to jest Boeing. To jest Boeing i tu bym zwrócił tylko uwagę, że ta firma systematycznie rośnie.
To hasło służy tylko do podglądu. Nie musi się pan zalogować tym głównym hasłem
I można się podłączyć pod ten ruch, bo pomimo słabego rynku szerokiego, słabego szerokiego rynku ceny systematycznie rosną.
Bo tam są dwa hasła prawdopodobnie w Jedno to jest hasło inwestora,
Wybita linia szyi podwójnego dołka, target 265 dolarów.
bo nie musiał pan logować głównym hasłem. Tutaj widzę, że zalogował się pan hasłem inwestora.
Chyba Boeing ma najgorsze już za sobą.
Jeżeli pan nie ustanawiał hasła inwestora, to tutaj taki komunikat, który też się pojawia w sytuacji,
Dziękuję i do usłyszenia w czwartek.